Witam serdecznie, w tym streamie sobie zobaczymy, jak możemy zrobić jakąś szaloną masę do Revita. Mam nadzieję, że się uda. E, I tutaj musimy mieć włączone snapowanie. I okej, i teraz jak sobie tutaj możemy to doprecyzować dokładniej. Proszę bardzo. Za te punkty tego spline'u możemy dalej edytować. I potem mogę, jak mamy włączonego gumballa w Rhino, to możemy skopiować z, dokładnie z altem. I mogę zrobić kilka przekrojów. Czyli na przykład w ten sposób. Mogę obrócić. Tu możemy wyłączyć orto. I jak zaznaczę po kolei te elementy z shiftem, to mogę dać taką opcję, która się nazywa loft. Tu możemy mieć różne opcje tego loftu. Klikamy OK. Jak sobie zobaczymy na widok shaded, to ta bryła wygląda tak. To możemy ją zatkać, klikając cap. Mamy taką bryłę. Jak ją przesunę, to zobaczymy, jak ona wygląda. Te elementy nam nie są potrzebne, więc w ten sposób. Eksport jako plik S A D. I zapisujemy sobie masa do Revita. OK, i zapisujemy sobie jako AutoCAD, OK. I jak wejdziemy w bryłę lokalną, OK, to możemy tutaj wstawić, importować plik C A D. OK, i mamy tą masę. Jak przejdziemy sobie do widoku trzy D tutaj, to widzimy ją. Zakończ bryłę. I teraz na podstawie tej bryły mogę robić na przykład dach. Wytwórz dach. Ona jest oczywiście mała teraz. <clears throat> Mogę też dodać elementy, system elementów ścian osłonowych. Proszę bardzo. Potem możemy ten system, jak zaznaczymy dobrze, to ten system elementów ścian osłonowych możemy zmienić na przykład na stałą liczbę ze stałej odstępów. OK. I teraz możemy dać na przykład piętnaście na piętnaście. I mamy teraz inne podziały. Dziękuję bardzo, pozdrawiam serdecznie.